Już jest czas na, na finał, więc yy, tak, mówiliśmy o, yy, tak jak mówię, szkole dialogu. Jutro będzie to związane z całym programem. Ten program jest bardzo podobny do szkoły dialogu, tylko w szkole dialogu yy, przestrzeni związane ze szkołą, tą rzeczywistością, nauczycieli, uczniów, rodziców, jeszcze do tego dyrektora szkoły. Yy, podsumowanie dzisiejszej rozmowy. Jolu.
Ja tutaj wiesz, sobie nawet tak do Hani. Hania, jesteś jeszcze?
Tak, tak.
Wiesz, żeby ja, ja dwa tygodnie temu zaczynałam z takim strasznym chaosem ogólnie, zresztą to wszyscy to mogą potwierdzić. Przychodź faktycznie na te spotkania, bo nawet jeżeli wiesz, w dalszym ciągu nie wiesz, co, co jeszcze do czego, to zacznie ci się to klasować, tak mi się uklasowało. Dla mnie to jest taki chyba już zrobił się rytuał, jest to trochę uzależniające. Zresztą mój mąż, jak wpadam do domu, to twierdzi, że oho, Jola, Kubuś idzie na randkę z Jurkiem, tak? <laughs> O osiemnastej. I wiecie co, a zwłaszcza, zwłaszcza jeżeli chodzi o Marcina, Anię, bo, bo pierwszy raz miałam okazję posłuchać Marcina i Ani, ja mam jako chyba nowy cel. Coś, co powiedział Marcin, mnie bardzo zastrzeliło i bardzo mi zostało w głowie i, i chciałabym kiedyś dojść do takiego momentu, żeby na tyle opracować warsztat, na tyle się nauczyć procedury, żeby móc zrobić kiedyś to, co robi Marcin. Czyli dostając sprawę, móc powiedzieć, ja się nie mam nad czym zastanawiać, ja się nad tym nie zastanawiam, ja wiem, co mam robić.
No jasne. Tak jest.
To jest mój nowy cel na dziś. <laughs> Bardzo, bardzo dziękuję, bo, bo mówię, tak dużo rzeczy zostało powiedziane, które, yy, które mnie gdzieś tam zostaną na pewno.
Bardzo dziękuję. Reniu?
Ja chciałam podziękować. Jak zwykle super się słuchało. Ja lubię słuchać i tak sobie układać jeszcze raz wszystko w głowie. Także bardzo dziękuję wszystkim.
Bardzo dziękuję. Krysiu?
Ja tylko dziękuję, żeby nie zabierać czasu. Po prostu wam dziękuję, że jesteście i że ja mogę z wami być. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Aniu?
Nie wiem, czy coś jeszcze chciałabym dzisiaj dodać, ale jeśli już, to może tyle. Nie wiem, na ile to już jest widoczne, ale, ale jest przecież logiczne. Mianowicie, skoro mediacja to konflikty, to ludzie z sytuacjami, w których z racji konfliktu jest jeden wielki chaos, to pewnie to jest przestrzeń jedna z niewielu aż tak potrzebujących porządku, Porządku w mediatorze i porządku w tym, co będzie w mediacji robił. Takiej bardzo skrupulatnej pracy, takiego porządku, takiego jak, nie wiem na ile kto śledzi stronę Szkoła Mediacji, ale tam ostatnio wrzuciłam rysunek jednego z uczniów mediatorów rówieśniczych, który w ręce trzyma długopis jednej, a w drugiej notatnik. Oni na to zwracają uwagę i dla nich to nie jest dziwne, a czasem dla dorosłych mediatorów wydaje się to wręcz niestosowne, żeby robić notatki. Otóż nic bardziej niemądrego w myśleniu. Porządek, porządek, jeszcze raz porządek i rzeczywiście dochodzi się do takiego momentu, o jakim, jaki Jola zauważyła w, w, u Marcina. Czyli jeden wielki, niewzruszony spokój w dowolnej sprawie. Dziękuję.
Dołączyła do nas w międzyczasie jeszcze Bossi chyba, jeśli się nie mylę, Bossi z Niemiec, która już z nami była.
Jestem, jestem, Jerzy, słychać mnie, przepraszam, bo ja mam trochę, tak, bo ja mam trochę taki dzisiaj zachrypnięty głos i tak nie chcę wam tutaj przeszkadzać, ale staram się być z wami cały czas.
Bardzo słychać cię, słychać. No wiem, to jest zrozumiałe, że masz zachrypnięty głos i dlatego się nie pokazujesz, to jest jasne.
Przepraszam. I wyglądam jak idź stąd i nie wracaj, więc nie <laughs> chciałam się wam tutaj przestraszyć, przepraszam.
<laughs> Dobrze, podsumowanie twoje.
Ja myślę, Jerzy, że po prostu dla mnie w ogóle jesteś wybitną osobowością, jeżeli chodzi o polską mediację, z tego względu, że tak jak powiedziałam już ostatnio, ja weszłam teraz na polski rynek, ponieważ tak jakby sytuacje zawodowe zmuszają mnie do tego, żeby właśnie troszeczkę dopracować ten profesjonalizm i to jest oczywiście nie w formie jakiegoś hejtu, bo ktoś też mógłby ci zarzucić, że tą upubliczniasz tą rozmowę, ale ja mam dokładnie takie same przemyślenia jak ty, nie? Że ja na przykład teraz jestem na kilku szkoleniach z mediacji w całej Polsce, trafiłam przypadkowo teraz na twoją stronę i ja widzę tą różnicę, nie? Ja dokładnie mam takie same podejście do pewnych rzeczy, ponieważ ja zaczynałam mediację, można powiedzieć, z życiowej strony. Ja nie zaczynałam od tej techniki, tak, o której ty mówisz, ale ona mi dała to, co właśnie miał nasz tutaj kolega i o czym mówił, tą prostotę. Przez to, że ja nie umiałam, nie miałam tej, tej, tej psychologicznej wiedzy, jako tam dwudziestojednoletnia dziewczyna, to ja jak na przykład miałam taką sytuację, że wjeżdżałam załóżmy na budowę i, i mój przełożony przychodził i mówił, posłuchaj Bosi, bo tam się dwóch pobiło, musisz iść do mediacji.
Mhm.
Ja nie miałam takiej możliwości pomyśleć, kto to jest, co on ma, jak oni się pobili. Ja musiałam tam po prostu iść i załatwić sprawę, żeby mnie z roboty nie wyrzucili. Czyli ten <laughs> profesjonalizm musiał być tak opanowany i to wszystko, żeby iść i rozwiązać ten konflikt. Czyli jak ty o tych rzeczach mówisz, to ja po prostu tak jakby wewnętrznie przechodzę drugi raz moją młodość, taką prawdziwą, bo sobie myślę, aż łzy mi się czasami w oczach kręcą, jak ty mi mów-, jak, jak, mów, jak mówił to kolega, nie? Jakie łopy, nie? Poszliśmy tylko i wyłącznie po tej najniższej linii oporu, po tym profesjonalizmie. I za to ci dziękuję, że ty po prostu mm, wyzwalasz we mnie to wszystko, co ja przechodziłam wtedy jako młoda dziewczynka, wręcz przeciwnie, niedoświadczona mediacją, nie? I dlatego no, jest to dla mnie naprawdę wielki sukces właśnie, kiedy, że trafiłam do ciebie i że jak myślę o tym, to naprawdę ze łzami w oczach dziękuję ci, bo to jest dla mnie, ty jesteś dla mnie błogosławieństwem. Dziękuję ci jeszcze raz z całego serca.
Bardzo dziękuję, jakie mocne słowa. Grażynko.
O rany, wiecie co? Ja jestem w drodze do i, i, i widzę, że ja jeszcze nie mam roweru, <laughs> więc i, i ja tylko po prostu, no ja jestem w drodze do i jestem z wami od, od dwóch lat, także ja jestem cały czas, wiecie, na, no, jestem cały czas na waszym, pod waszą obserwacją i no nie wiem, no mówię wam, jeszcze nie mam, nie mam roweru jeszcze, no.
<laughs> Ładne. Haniu, bardzo proszę.
Ja po dzisiejszym spotkaniu tak, znaczy nie, inaczej powiem, po, po pierwszym spotkaniu dwa dni temu, to tak zwątpiłam w siebie, zastanawiałam się, a czy się do tego nadaje, co z moimi kompetencjami, że przecież no, no nie mam wielu cech takich, jakie wydaje mi się, że powinnam mieć. Wy tak się pięknie wypowiadacie, ja cały czas gdzieś tam wiem, jak, jakie mam braki, czuję u siebie takie braki ogromne i, i dzisiaj tak trochę uwierzyłam w to, że może jednak coś tam da radę wykrzesać ze mnie, więc, więc dziękuję.
No to super. Jola cię bardzo dobrze rozumie, więc ona współbrzmi z tobą, współodczuwa, wysyła ci tam synapsy i
Dokładnie tak. <laughs> Dokładnie. Kochamy cię.
we love you. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Dobrego weekendu życzę i kto zechce, to jutro zapraszamy.
To, to zaliczycie mi, czy muszę je powtórzyć?
Jutro sobie powiemy wszystkie elementy, które są w szkole mediacji. Zobaczysz wszystkie elementy. Jeżeli powiesz, że pewne rzeczy umiesz i potwierdzisz, że umiesz.
Bo chodzi mi tylko o to, że, że w, w warsztaty na temat mediacji rodzinnych bo ja przechodziłam, nie?
Ja wiem, ale wiesz, mówiąc szczerze, to znowu się okaże, że wszystko jest odwrotnie.
Okej, dobra, dobra, dobra. Tylko tyle.
Jak chcesz, to możemy sprawdzić. Powiedz, czego jesteś pewna w warsztacie mediacji rodzinnej.
Niczego.
No.
Jak powiesz, że nie potrzebujesz, to przecież to jest twój, twój wybór.
Nie, nie, tak tylko wiesz, bo znaczy mi chodziło o kwestie merytoryczne, czy to będzie to samo, co, co myśmy robili, czy będzie coś innego, nowego jeszcze.
No nie ma możliwości, żebyśmy robili to samo, co robi Grzesiu Frączek z profesorem Toborem. No, no nie, naprawdę tego nie zauważyłaś?
<laughs> Zależy, kto się z kim przyjaźni.
Dobranoc Państwu. No nie, nie, to nie o przyjaźni chodzi, tylko o kompetencje. Akurat my z Grzesiem jesteśmy w dobrych stosunkach, więc nie mam jakiejś tutaj frustracji na tym polu. Raczej mnie bar- bardziej martwi to, że szybciej postępuje proces deprawacji ludzi, którzy kochają mediację i przychodzą, chcą się czegoś nauczyć, czyli że po prostu wpychają się do głowy głupoty, a potem oni to po prostu jeszcze rozsiewają, niż właśnie ludzi, którzy nabywają realne kompetencje, które pozwalają później prowadzić mediację. Prawdziwym weryfikatorem są strony, a jeszcze lepszym weryfikatorem jest sąd, który chce strony do, do mediacji prowadzić. Dlatego podkreślam kompetencje, że one się naprawdę przyznają. A pani sędzi swoją drogą nie znam, żeby było jasne. Miłego wieczoru paniom życzę. Wszystkiego.
Dobranoc.